dwudziestego dziewiątego marca będziemy mogli zaobserwować z Polski częściowe zaćmienie Słońca, a ten krótki film pomoże Ci się odpowiednio przygotować do obserwacji. Zjawisko widoczne będzie w godzinach południowych, wysoko na niebie. Rozpocznie się tuż przed godziną dwunastą, a najgłębsza faza nastąpi czterdzieści minut później, około godziny dwunastej trzydzieści. Nigdzie na świecie nie dojdzie do zaćmienia całkowitego, najgłębszą fazę zaobserwują mieszkańcy północno-wschodniej Kanady oraz Grenlandii. W Polsce zjawisko zakończy się już po godzinie trzynastej. Potrwa więc dość krótko, ale jego pora jest wyśmienita, no i będzie to sobota. Pamiętaj, by obserwować Słońce wyłącznie przez przystosowane do tego okulary z folią N D pięć. Okulary te są bardzo tanie, więc nie kombinuj z okularami przeciwsłonecznymi, okopconą szybką i nie patrz na słońce mrużąc oczy. Promieniowanie U V i podczerwone, którego nie widzisz, będzie bezlitosne dla czułych fotoreceptorów w Twoim oku i może trwale uszkodzić Twój wzrok. Jeśli korzystasz z teleskopu lub lornetki, podobną folię lub filtry szklane umieść przed obiektywem swojego instrumentu. Upewnij się, że są w dobrym stanie i właściwie przymocowane. Nawet jeśli pogoda nie będzie idealna, to mamy szansę cokolwiek zobaczyć, tak jak na naszej poprzedniej transmisji live. W tym roku również pooglądamy wspólnie na żywo na naszym kanale. Obserwuj AstroLife po więcej kosmicznych ciekawostek.